Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ minął właśnie trzeci czwartek listopada. Trzeci czwartek listopada to jest święto Beaujolais Nouveau. Czymże jest święto Beaujolais Nouveau? Mianowicie świętem młodego wina. Jest to pierwsze we Francji dostępne wino, które jest z tegorocznych zbiorów. Robi się je w regionie Beaujolais. 80% jest sprzedawane w ciągu jednego dnia, ponieważ udało się Francuzom zrobić taki marketing spożywczy, że młode wino pijane jest na całym świecie. Największym importerem Beaujolais Nouveau jest, kto wie? Ja wiem, Japonia. Z miłych rzeczy można powiedzieć o Beaujolais Nouveau, że nigdy nie wiadomo, jak smakuje. Robione jest ze szczepu Gamay, czyli Gamay, jak niektórzy wolą. Jest młodym winem, nie oczekujmy po nim za wiele, ale najważniejsza jest historia. Historia mianowicie, która sięga spokojnie 500 lat przed Chrystusem. Mianowicie wówczas, a kto wie czy nie wcześniej, odbywały się bachanalia, a nie Dionizja. Święta, w których działy się fantastyczne rzeczy. Ludzie pili, bawili się, puszczały im hamulce, do tego stopnia, że w pewnym momencie to nawet uregulowano i Rzymianie znaleźli sobie bachantki, czyli takie specjalistki od Boga wina. Bardzo profesjonalne. Zobaczymy, jak smakuje. Najpierw barwa. Cieniutka, lekko fioletowa. Delikatna nutka bananów, czyli klasyka, jeżeli idzie o Beaujolais. I teraz Beaujolais to Beaujolais. Wypić trzeba.